Trafił mnie, no.
Trafiłem, ojej.
Teraz poczułem. Dobra, jedziemy dalej! Następny challenge! TikTok!
Ty możesz wziąć udział i tak, tutaj dostaniesz gumę na plegar albo na klatę.
Nie przepalam tego. Kurwa, jak znowu guma, kurwa, na klatę, bo cię połamię!
Patrzcie, będziecie mieli różne rzeczy do jedzenia.
I nie może się skrzywić.
Nie możecie się skrzywić.
Czy też jest uśmiechnięci?
W żaden sposób musi być.
A mogę być uśmiechnięty?
Dobra, to jest dobre.
A mogę być uśmiechnięty?
Uwaga, bo odlatuje.
Zajebał.
Uśmiech powinien być, bo który będą cię rozśmieszać, debile.
Może być, no, może być uśmiech.
Uśmiech może być.
No dobra, no to jeśli wy ustalacie, że uśmiech jest okej, to okej.
Tylko nie możesz się skrzywić.
On się nie skrzywił, nie?
No i wpierdala sobie
I
No.
cytrynę, no.
naprzeciwko jego jest kurwa inny ziomek, on też ma gumę i on dostaje w p***ę, kumasz?
Ale za co dostaję?
Pojebany challenge.
Za to, że ten się nie skrzywił.
Za to, że ten się nie skrzywił.
Ja pierdolę, te gumy to jest przesada, nie?
I robimy tak, że wybieramy sobie item.
Dla przeciwnika.
No.
No i kto się skrzywi, dostaje lutę.
No.
No to ja cytrynkę ci dam.
Ty kurwa szmato. Kocham cytrynkę. Mmm, six seven.
No ty po prostu lubisz wpierdala, kurwa, się.
O, o, skrzywił.
Oj, skrzywił się.